Siema, witam was serdecznie u mnie na kanale. Dzisiaj gramy w chowanego autami.
Dwie korsy będą się szukały.
Będą cztery rundy, w dwóch rundach szukam ja, w dwóch rundach szuka Daniel. I będziemy mieli dziesięć minut na schowanie się i piętnaście minut, tylko piętnaście minut na znalezienie naszego przeciwnika. I oprócz samego chowania się będą też zadania, które będzie musiała wykonać osoba, która się chowa. Będziemy losować po trzy zadania i w każdej rundzie osoba chowająca się będzie musiała te trzy zadania wykonać i za każde wykonane zadanie będzie miała jeden punkt, a osoba szukająca za znalezienie przeciwnika będzie miała cztery punkty. No i
Kto będzie pierwszy, decyduje gra papier, kamień, nożyce.
trzy, cztery. Trzy, cztery.
No to szukasz.
Yy, ja pierwszy szukam. Ja wybieram, że chcę pierwszy szukać. Trzy zadania for you.
Trzymaj. Jedna karteczka tutaj. E, Poland!
A możesz pokazać?
<laughs> Minus jeden punkt.
Ale nie musiałeś sobie pokazać, mogłeś sobie później, no ale...
Aj! A to nie muszę pokazywać.
Nie musisz, jak chcesz.
To tej ci nie pokażę. I ta też zostanie tajemnicą.
Ej, i jak robicie zadania, to one muszą być nagrane, bo jak ich nie będzie później na nagraniu, to nie biorę tego pod uwagę, nie? W punktacji.
Zrób sobie zdjęcie z czymś na literę K i zrób dziesięć pompek. I minus jeden punkt, więc lecimy.
Dobra, dziesięć pompek to easy. Na...
Literka K też easy.
Jaki wybierzesz punkt na literkę?
Kwiaciarnia, kwiaciarnia.
A, okej. Rozumiem, już wiem, już znam miejsce.
<laughs>
Pojechałeś jakoś inaczej? W sensie, żeby nie rozkminili, w którą stronę?
A to bez różnicy, w którą stronę pojadę. Ja tutaj dosłownie trzy minuty jestem schowany. Proszę bardzo. Proszę, ja mam czas.
No nie wiem.
<laughs> Pamiętajcie o zapięciu pasów, to jest najważniejsze.
No, nie chciałabym być tak perfidnie na wprost, ale...
Najważniejsze, tak. Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Jak myślisz, znajdą nas? Szybko?
Myślę, że nie będzie się pchał w tą uliczkę tak szybko.
Parkuj, mordo, bo my nie mamy czasu.
No mamy, mamy. My już jesteśmy zaparkowani.
A, okej.
I tu masz tak. Cyk. Kurwa, stoi tam auto. Jezu!
O nie!
Najgorzej. Hop, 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 hop. Sztuka parkowania, żeby się jak najbardziej tam wcisnąć. No i mamy.
No dobra. Jesteśmy w jakiejś takiej uliczce mebla.
Muszę sobie wyjść.
Dobra, oni się już schowali dosyć szybko, bo minęły trzy minuty i jedziemy ich szukać. piętnaście minut to teraz. Mi ogólnie się wydaje, że skoro oni już się schowali, to nie wykonali zadań. Na pewno nie wszystkich. I on już na starcie miał minus jeden punkt, bo to zadanie pokazał. Więc jeżeli go znajdziemy, to będziemy mieli cztery punkty, a on będzie miał maksymalnie dwa. Więc będziemy mieli rundę totalnie wygraną. Więc najbardziej nam zależy na tym, żeby ich znaleźć, tylko oni mają ciemny samochód i myślę, że przez to to może być trochę ciężkie. Ja myślę, że oni mogli też tu gdzieś blisko jakby się schować, żeby spróbować nas oszukać. To nie jest ten samochód już jego? Nie, bo ten jest drzwiowy.
Ja od razu pompeczki strzelę.
Pierwsze zadanie, tak? Będziesz wykonywał?
Fajnie.
Pierwsze zadanie. Lecimy.
dziesięć pompeczek.
Raz, dwa, siedem, dziesięć.
Mamy zero punktów teraz, bo był minus jeden.
Done. Tak, tak.
No.
I miejsce, musisz sobie zrobić z miejscem na literę K, tak? Z rzeczą.
Rzeczą na literę K, no.
Czyli kwiaciarnia.
Proszę.
O, okej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oni tam też mogą być. Ale tam sobie podjedziemy pod sam koniec. Tam oni na sto procent będą gdzieś tu. dwieście procent, milion procent. Na tej ulicy będą. Tu można wjechać, nie? Gdzie jesteście? Widzę was! Są tu? Nie ma. Dobra, tu ich nie ma. O, ile czasu? dwanaście minut.
Proszę bardzo.
Myślę, że on, znaczy tak rozkminiam, że będzie szukał w większych takich zaułkach, że nie pomyśli, że my tak, no bo tu jesteśmy w sumie na widoku, nie?
Mhm. Tak. Mega. Jedyna droga, którą będzie wyjeżdżał, to jest ta, ale będzie się już skupiał na skręcie.
No.
Oh.
Jak się chowa?
<laughs>
Jaka chillera! Tu na razie nie jechali, chyba że jechali, jak byliśmy w kwiaciarni. Dobra, kampimy. Tam nie jechali?
Nie.
Nie. Na razie nigdzie ich nie ma. My chillerka.
Nie widzę. Nie no kurde, lipa, lipa jest. Ja w ogóle nawet nie, nie zwróciłem uwagi, w którą stronę oni pojechali. Lipa jest, ty. Ja myślałem, że to tak nie będzie. Ty myślałem, że to będzie jakoś szybciej, łatwiej.
Dość dużo uliczek tu jest.
Ale lipa, ile czasu? siedem minut. Połowa czasu już minęła. Ja pierdzielę.
Ale coś czuję, że mają takie... Już widzę Patryka, w sensie widzę go przed oczami, jak mówi, k***a, gdzie oni się schowali?
Poczekaj, jeszcze zobaczę, czy to jest miejsce, czy rzecz. Najbardziej się bałem tego, że jak będę wracał z kwiaciarni, że nas zauważą.
A no.
Pomyślał, pojechał w tamtą stronę, szybko w ten, no to może pojadę za nim, nie? A to pyk.
Mm.
Sześć minut.
Mają jeszcze?
A wykonalne. Panowie, nie, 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 stój pan jeszcze trochę.
Ja, przed nami stał samochód i teraz odjeżdża. Ale lipa.
Totalna, jestem już na widoku.
No teraz już totalnie. A ile czasu? Bo może, może się uda. Zobaczcie, teraz już w ogóle całkiem nas widać.
<laughs> Jeszcze tą maską jestem ustawiony do przodu.
No. Dobra, ze trzy minuty mają, co?
Mhm. Tik-tak. <laughs>
<laughs> Jak on napisał po chamsku. Uwaga, tik-tak?
Tak. <laughs>
Tik-tak. Jaki?
Nie no, to jest niemożliwe. Bo tamta ulica już nie gra. No gdzie on wjechał? W dole. Na sto procent wjechał gdzieś, gdzie nie można. Na sto procent, na dwieście procent. Czas się kończy, ty. Wszędzie pojechaliśmy, a gdzie można było? Teren prywatny, to tu nie może tu wjechać. Jak tu wjechał, to nie może tu wjechać. A jeszcze na tamtej ulicy nie byliśmy, na zdobywców kosmosu. Yy, dobra, i, ile mamy? Jeszcze trzy minuty. Jeszcze mamy tamtą uliczkę i tamtą uliczkę do sprawdzenia. Myślę, że innych już, jak już gdzieś wjechał, to go nie znajdę, nie?
Jedzie. Nie, to nie to.
A tam nie?
Tak. Chyba tak.
Widzieli nas, czy nie?
Nie wiem, nie skręca.
Ha hamuje.
Pojechał dalej.
Nie widzieli nas! Co ty gadasz?
Tak.
Nie wiem, jeszcze wjedziemy tu i na zdobywców kosmosu. Jak już go tu nigdzie nie ma, no to już lepiej.
Czyli można...
Stawaj tu! Proszę, ziomek! Tu! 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 Nie tam!
Tu w lewo jest taki, taki parking między kwiaciarni.
Trzeba luknąć szybko. Nie, byśmy go raczej... Są tu.
Dobra, patrz, nagrywaj go.
Są, są, są! Ha, ha! Lamusy! Lamusy!
I jak czasowo?
Dwie minuty dwadzieścia sekund zostało.
Wiesz, że przede mną samochód stał i odjechał?
A wcześniej tędy jechaliśmy, widzieliście nas?
<laughs> Tak.
Tak.
Jechaliśmy tędy.
A widzieliście nas wtedy?
Nie, nie, nie. Zrobiliście jakieś zadania?
O.
Słucham?
Jakieś zadania?
Tak.
Tak.
Jakie?
Zdjęcie z literką K, no to mam kwiatka i dziesięć pompek.
Teraz ja losuję zadania dla mnie. Raz, dwa, trzy. Dobra, patrzymy, jakie mamy zadania dla nas, bo teraz my się chowamy. Zrób sobie zdjęcie z czymś na literką K, czyli to, co miał Daniel przed chwilą. Możesz skręcać tylko w lewo, ale lipa. I ja cię kręcę. Musisz mieć wystawioną rękę przez okno podczas szukania. I ja cię kręcę, ale wszystko jest do zrobienia, wszystko jest do zrobienia. Będziemy mieli trzy punkty, jeżeli uda nam się to wykonać. Teraz mamy cztery plus trzy to będzie siedem. On ma dwa plus cztery, nawet to będzie miał sześć. Nawet po tej rundzie nie będzie miał szans z nami wygrać.
No przypał, co?
Co poradzić, no trzeba go znaleźć teraz. Jak ruszą, to odpalam stoper.
Jak myślisz, gdzie się mogą schować?
Suche, daleko nie pojadą.
Ty, nabijają się z nas. <laughs> Ruszam, chowam się, dziesięć minut odpalam. Czas start. Ciężkie zadanie z tym skręcaniem w lewo. Ej, ale dobra, jest taka sytuacja, że tu nie mogę skręcić w lewo, więc nie skręcam w lewo. Chyba dobrze tak będzie, nie? No bo nie mogę skręcić, mam nakaz skrętu w prawo, więc nawet jeżeli, no nie wiem, później jak coś oni zweryfikują, czy dostanę za to punkt, czy nie, no ale tu nie mogę skręcić w lewo.
Czyli mamy tak, zerujemy, piętnaście minut, go.
Tak. Tak.
No dobra, ale w momencie jak mam rondo, dobra, jedziemy na rondzie w prawo też. Nie, dobra, odpuszczam to zadanie po prostu. Ciężko, tam wyjazd miałem strasznie słaby. Dobra, gdzie się chowamy? Ja myślę, że my pojedziemy tam na tą sukienną. Tam pojedziemy. Tam się tak skitramy, bez szans, żeby nas znaleźli. Bez szans. Mam jeszcze siedem minut, to tam na luzie. W lewo, dobra, minus jeden punkt. Jeżeli oni nas znajdą, ja wykonam te dwa zadania, to będziemy mieli po sześć punktów. Tu też jest dobra kampa, tak tu gdzie na początku wjechaliśmy. Może byśmy tu spróbowali wjechać, co?
No jak nie ma ograniczeń w lewo, to możesz... Myślę, że wjadą to od razu.
Myślisz?
Myślę, że tak.
No nie, na to ograniczenie, że w lewo to już nie, nie bierzemy na to uwagi. Dobra, najpierw sobie w ogóle zobaczymy, czy dla właścicieli miejsc postojowych, więc teoretycznie no, nie powinniśmy tu chyba wjeżdżać, bo to jest takie no już miejsce prywatne, w miejsce prywatne jakby nie wjeżdżamy.
No.
Tu na środku też nie będziemy stawać, żeby nie utrudniać nikomu ruchu, więc wyjeżdżamy stąd. <laughs> Jeszcze mamy pięć minut, żeby się schować. Dawaj spróbujemy tu wjechać. Ewentualnie może tu jeszcze jest ten nie, niezabudowany. Czy to jest jakieś info, że tu nie można wjeżdżać? Nie, no nie ma żadnego info. Nie ma.
Nie ma znaku.
Więc można. Jak coś nie jest zakazane, to jest dozwolone. Czy ja się tu zmieszczę? Zarysuję samochód, to jest koniec mojego życia. <laughs> No i... No, ale mamy kampę. Tu normalnie pod garażem stajemy. Dobra, teraz musimy sobie zrobić zdjęcie z czymś na literę K, ale to w samochodzie zrobimy, nawet nie trzeba wychodzić z samochodu. Z kurtką po prostu.
No i jest, zdjęcie z kurtką, zadanie wykonane, mamy jeszcze trochę czasu. Piszę do niego, że jestem już schowany, że mogą ruszać. Do tego momentu mają piętnaście minut i jeszcze ja mam jedno zadanie, w którym muszę mieć wystawioną rękę przez okno podczas jego szukania. Więc piszę do niego, ustawiamy stoper na piętnaście minut i czekamy. Nie znajdą nas, nie ma szans.
Ale długo im zajęło, więc...
Długo, długo. Dobra, to możemy sobie zobaczyć. Tu mam pierwszą miejscówkę, zaraz zobaczymy, czy tam mogą być.
Tam nie ma dalej, za tamtymi.
Nie, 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 nie ma, bo patrzyłem z tamtej strony.
Okej.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Nie.
Dobra, tą stronę mamy odhaczoną.
Dobra, na razie trzy minuty czterdzieści, więc na spokojnie.
Fajnie by było, jakbyśmy w momencie, kiedy on szuka, jakbyśmy mieli jego lokalizację i byśmy widzieli, gdzie on jeździ. Zarobiste by też to było. Zostało im jeszcze dziewięć minut, ale wydaje mi się, że oni tu nie wjadą i dosłownie nie ma szans, że oni nas tu znajdą. My stoimy tak na granicach jakby tej naszej strefy, w której się chowamy. Nie ma szans. Jesteśmy, mi się wydaje, że jesteśmy bezpieczni i mamy dwa zadania bez żadnego problemu, bo zrobiliśmy zdjęcie i siedzę cały czas z ręką wystawioną za okno, już mi uschła ta ręka i mi drętwieje. Nie ma szans, żeby nas znaleźli. Jak nas nie znajdą, to nie mówimy, gdzie się schowaliśmy i w kolejnej rundzie przyjdziemy w to samo miejsce.
A tam by mógł na parking?
Kurwa, nie wiem. Wydaje mi się, że nie.
No właśnie.
Ale miejscowa.
Możemy zobaczyć, no, przy następnym, tylko przy następnym trzeba wykitrać bardzo mocną miejscówkę. Bardzo.
Będzie to moja pierwsza wygrana, jeżeli oczywiście uda mi się wygrać, to będzie to moja pierwsza wygrana z Danielem. Wesprzyjcie mnie i zostawcie łapkę w górę pod tym filmem.
No ale myślisz, żeby wykorzystał to, co ty mu powiedziałeś?
No pewnie, że tak. Siła sugestii. Tu za mało samochodów.
Powiem ci, że łatwe to nie jest.
To by było za proste, żeby tak zrobił.
Że?
Jakby skitrał się w tą uliczkę, co my byliśmy, tylko wcześniej tutaj. Jest za ile? siedem minut.
Siedem. Za nami, no. Siedem minut.
Sporo czasu.
No dobra, to lecimy dalej. Kurde, ale rozkminił, co?
Dobrze rozkminił. Albo go przegapiliśmy, albo jest w tej ulicy, albo główny parking tu.
Została tylko minuta im, żeby nas znaleźć, więc zaraz pewnie będą pisać do nas, że nie dali rady. Nie znajdą nas, nie ma szans, nie ma szans. I my bez kitu później, ja później wracam w to samo miejsce.
Ach ty cholero jasna.
Co?
Kurde, no nie widzę go. Patrz, przejechałem wszystko. Musiał się gdzieś kurwa zabunkrować, w sensie te.
Tu wiedź. Tak.
Kurwa, jak się skitra tam. O cholera, ty wygrał. Pierdzielony.
Co?
Pierdzielony wygrał, no.
Ale nie widziałeś go tam nigdzie, nie stał?
Nie, nie widziałem go.
A ile czasu mamy?
Eee, czterdzieści sekund.
O kurde.
Trzy, dwa, jeden. U mnie minął już czas.
Ej, ale jestem w szoku, powiem ci, wiesz? Chyba że się naprawdę skitrali tak grubo.
Dobra, gdzie stoisz?
Ale przypał.
Przypomnę Maxa.
O! No, pisze... <laughs> Gdzie stoisz? <laughs> Nie powiem.
Nie, no chcemy wiedzieć gdzie. A co jak za strefą na przykład?
Dobra, okej.
Minął czas już, dobra, jedziemy na solny. <laughs> Lamusy!
Na Woprze!
Jak się czujecie?
Na Woprze!
Nie powiem!
No to musisz powiedzieć, tak czy siak.
Nie, bo my w to samo miejsce później jedziemy. <laughs> Wygrana! sześć punktów!
Dobra, losujemy. Dobra, raz, dwa.
To jak będziesz schowany, to napisz. Albo jak minie dziesięć minut, to ja już jadę.
Dobra. Dobra, jak, jak ruszam, to ten, to odpal stopę. Dobra, szybko przelecimy sobie zadania, żeby wiedzieć, co jest, co nie ma.
Dobra.
Kup coś i daj to przypadkowej osobie.
O Jezus, dobra.
Widzisz? Musisz mieć wystawioną rękę przez okno podczas szukania. O jest. Zrób dziesięć pompek. Blisko muszę mieć sklep jakikolwiek. Dobra, ruszamy.
Masz już jakiś plan?
Nie do końca. Lecimy na spontanie.
Ja ogólnie myślę, żeby teraz pojechać taką samą drogą, jaką jechaliśmy wcześniej, żeby zrobić ten sam kursik. Dosłownie taki sam, bo my praktycznie wszystkie drogi objechaliśmy.
Ale to dopiero jak zaparkujesz, to trzeba te zadania robić?
Tak, sklepu gdzieś musi.
Patryk jednego zadania nie zrobił, mówił, że...
No jednego nie zrobi. O jest. Za późno się zdecydowałem.
Tu on mówił o tych...
No i słuchaj, no co, nie ma zakazu, co? Jest zakaz?
No nie ma.
Jest jakaś droga wewnętrzna?
Nie no, tu zobacz, ludzie mają normalnie te parkingi pod domem, no co ty? No nie, nie staniesz tu chyba.
No kurde, no co? Co? Co nie stanę, co nie stanę? <laughs> Się wjadę do garażu.
Naprawdę?
No kurde, przecież on na takie samo gówno wjechał, no.
No ale tam jeszcze nie było, ludzie mieszka, zamieszkali chyba. Tak?
Zamieszkają tam, mówię ci. Jakbym chciał tryhardować, to nie ma żadnego zakazu, zobacz, no nie ma, nie ma.
No nie ma. No nie. No nie ma.
No to stajemy, no kurde. Nie wykonam sklepu i tyle. Niestety, przykro mi, przypadkowa osoba. <laughs> Dobra, no to już się schowałem. Tak, nie było zakazu. Oni wjechali w taką samą uliczkę.
Schowali się, mamy piętnaście minut, żeby ich znaleźć. No i robimy taką samą taktykę jak przed chwilą. Jedziemy taką samą drogą, nic nie zmieniamy, bo to działało. I myślę, że teraz zadziała jeszcze lepiej, bo już czuję, gdzie oni mogą wjechać. Zaczynamy od tej drogi i wjeżdżamy na tamten parking. I ja czuję wewnętrznie, że oni będą na tamtym parkingu od razu. Ale mogą mieć zadanie, że muszą coś kupić w sklepie. Tu blisko sklepu nie ma, więc raczej by tu nie podjeżdżali.
Od razu kręć, nie ma tam samochodu.
Ale spokojnie, może oni stanęli tak w poprzek.
Raz, dwa, dziewięć, dziesięć. Zadanie wykonane, jeszcze łapę przez okno i czekamy.
Tak. Ja jeszcze wejdę na Google Maps i ci pokażę, że to tak samo wygląda tamto.
Było to?
To było to.
Aha. Okej.
Czy to było to? Tak czy siak, to to jest taki sam wjazd jak tutaj, więc sorry bardzo.
No. No.
Tu, ba, tu jest jeszcze znak, że to jest zamieszkałe.
Tak, tak.
A tu nie było żadnego.
No nie, nie ma. Nie ma.
Nie widzę, tam raczej dalej już nie wjechali. Nawet by chyba już za bardzo nie mogli tam pojechać. Kurde, niedobrze, niedobrze, bo nie mogę ich namierzyć. A mam wrażenie, że szybciej nam czas ucieka niż w tamtej rundzie. Tam mogliby stanąć, ale też teoretycznie nie powinni, nie? Możemy stracić czas i tam spróbować wjechać. I patrz tam, ja będę patrzył tu. Nie, nie ma ich, co?
Nie.
No i git, przynajmniej ci ręka nie zmarznie.
<laughs> Pewnie. Tu nie ma opcji. Nie ma jak.
Odczytał?
Powiem tak. Do sklepu nie pójdę, no bo nie wiem, jak...
No nie. No nie.
Nie jest sprecyzowane, w jakim promilu mogę sobie pójść do sklepu.
Dobra, fajnie było go znaleźć, bo jak nam się nie uda go znaleźć, no to my później nie możemy dać się znaleźć.
Poeta? Tak jest.
Paulo Coelho. Ile zostało? siedem minut.
No, on dwa miał.
Ja miał dwa. Nie, to nawet jak zrobić trzy zadania.
No chyba, że ma plus jeden.
Ale to takie darmowe.
No. No i wte... A, no to ta.
Więc trzy punkty może maksymalnie mieć. A miał dwa, tak?
Mm.
Tak jakby musiał iść do sklepu po coś jeszcze. Jakby gdzieś szybko stanął, poszedł jeszcze gdzieś do sklepu. Ja myślę, że może być tam gdzieś. Ale najpierw jeszcze wjedziemy sobie tu w lewo. Dwie i pół minuty. W tamtym momencie już ich znaleźliśmy. Jako, jakoś inaczej musieliśmy jechać.
Jakoś tak, no.
Musieliśmy jakoś inaczej to zrobić. Ty już wszędzie byliśmy chyba, no nie?
No sukienna.
No i jeszcze znowu tamta, tamta uliczka. I tak naprawdę czy my gdzieś nie byliśmy? Na zdobywców kosmosu chyba nie byliśmy, nie? Fuck, już nie zdążymy. Półtorej minuty. To to znowu ta uliczka, w której byli wcześniej, czyli zdobywców kosmosu, jak obstawiasz? Nie pojechaliby znowu w to samo miejsce, no.
Chyba, że ich nie zobaczyliśmy gdzieś.
Też to jest możliwe, no, że przyjechaliśmy po prostu. Dobra. Ile tam? czterdzieści sekund. Jest wjazd. Jest zakaz.
Nie ma zakazu.
Wjeżdżamy.
Jedź.
Jest.
Nie wierzę, ty, znaleźli nas. To jest niemożliwe.
Ile? Nie, no nie gadaj. <laughs>
A jemu teraz zadzwonił, bo musieliśmy telefony przemienić w nagrywaniu.
Na pewno tak.
Z ręką na sercu.
Nie wierzę w to.
To jest, to jest, nie... I jeszcze my tacy pewni, co?
Nie wierzę w to. To
I jeszcze ten ziomek tu wjechał, on mógł ich trochę nakierować. Jak ten gość tu wjechał w tą uliczkę i oni mogli, że wiesz.
Ale k***a, nie wierzę w to, nie, to, to, to jest jakaś porażka.
Coś im nie idzie. <laughs> Jak się czujecie?
Ale przecież tam nie można wjeżdżać.
Można było.
Nie można, po co tam wjeżdżaliście?
<laughs> A już w ostatniej chwili mówię, dawaj, wjeżdżam na zdobywców kosmosu. I akurat widzieliśmy, jak facet tam wjeżdża.
Kurwa, no chyba.
Mówiłam, powiedziałam to.
Ten co wjechał. I mówię do Żamka, wjeżdżamy tam czy nie? A on, dawaj, wjeżdżaj.
Ja powiedziałam, że pewnie ten gościu was nakierował, że tam wjechał.
No. Bo on wjeżdżał, mówi, dobra, wjeżdżamy.
Nie! Co za chuj!
Jakie mieliście zadania? Wszystkie wykonałeś?
Pompki, pójście do sklepu, co nie poszedłem i wystawiona ręka.
Czyli dwa punkty. Tak.
Tak.
Czyli ile masz? Cztery?
Trzy, bo miałem jeden minus pół.
<laughs> Mamy trzy zadania, ale tak naprawdę tych trzech zadań nawet nie muszę wykonywać, bo już mam dziesięć punktów, a Daniel ma cztery. Muszę stać poza samochodem w trakcie poszukiwań. Odpuszczamy. Kup coś i daj to przypadkowej osobie. Napij się wywaru z Igi Świątek. Dobra, pójdziemy do żabki. Robimy dwa wyzwania. Trzeciego nie robimy, bo nie będę stał na tym mrozie. Bez sensu to jest. Zwłaszcza w tym momencie, że już nie muszę tak tryhardować. Po prostu dokończyć, schować się. Daniel to już w tym momencie będzie tylko próbował zdobyć honorowy punkt, a ja po prostu chcę to wygrać. Chcę się schować tak, żeby mnie nie znalazł. Mam świetny ogólnie pomysł na kryjówkę. Tylko najpierw musimy iść po wywar z Igi Świątek. No i dobra, w ten zakątek myślę, że nas znajdą. Nie wiem, czy jakoś bardzo szybko, ale myślę, że nas znajdą.
Znajdą, bo to nie jest jakaś super miejscówka, będziemy wystawać.
Masz zadanie, że wyjść z samochodu.
Mam, ale nie robię.
To zawsze można zostawić samochód, pójść sobie, to powiedzą, że to nie my.
<laughs> Ty, ale jeszcze trochę miejsca mam, nie? Wy, wyszedłbyś, zobaczył.
Nie, no masz jeszcze pół metra.
Stoper odpalony, zaczynamy poszukiwania.
Lecimy.
Spojrzymy tu jeszcze raz. Piękne miejsce. O, o, o. Dobra, tu znowu nikogo nie ma.
I powiem tak, z drogi jesteśmy nie do zauważenia. Jak będą przejeżdżać, na pewno nas nie zauważą, by musieli tu wjechać.
Ogólnie wątpię, że Patryk wjeżdżał w jakieś takie uliczki, takie bardziej, takie nielegalne, no.
Wykonujemy zadanie numer jeden, pierwsze i ostatnie. Nie ma Igi Świątek! Tu jest! <laughs> Ale się zesrałem. Mamy wywar z Igi Świątek. Zadanie wykonane. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Mamy w tym momencie jedenaście punktów i nawet jeżeli Daniel nas znajdzie, to on będzie miał osiem punktów, więc już nam nic nie grozi. Wygrana jest po prostu już na moim koncie, można tak powiedzieć.
Tu nie ma, czyli jeden, drugi parking nam odpada.
Tak.
Tu naszą miejscówkę. Zerkamy tam.
No wiedź, no. Why not? Czyli nie poszli tym tropem.
Czekamy na nich, w sensie jesteśmy schowani, ciekawe jak oni sobie radzą, bo dosłownie jestem przekonany, że nas nie znajdą. Wy tego raczej nie zobaczycie, ale tam stoi samochód, który nas zasłania z ulicy. I tu też stoi samochód, który nas zasłania z ulicy. Jeżeli tu nie wjadą, to nie ma szans, że nas znajdą.
A tam, gdzie na początku mówiłeś, spróbuj też tam zobaczyć. Za...
Za tym relaksem?
Tak, no.
No to to też jeszcze tam jest przede mną.
Dobra.
Bo tu już sprawdziłem tą stronę całą.
Tak, tak, no.
Całą tą stronę sprawdziłem. Teraz sprawdzę sobie tutaj. Widzisz, tu za tym białym busem człowiek.
No nie ma ich tam.
Nie ma. Czyli tu mamy odhaczone, tam ich nie widziałem.
Tam też nie stoją.
Tu na pewno ich nie ma. No i zostanie sukienna.
No.
Jakby nie tu.
Stoją.
Parararem, tu gdzie my chcieliśmy.
Zostaliśmy namierzeni. Znaleźli nas, kurde, jeszcze sześć minut mieli. Niestety, ale nie udało się.
Ale już, już została nam tylko sukienna do przelecenia teraz i byśmy już wszystko patrzyli.
To by szybko iść, jak wariaty.
No, no. <laughs> Tylko ty tak człowieka po tych dołach to tylko ona z tą kamerą to tylko ledwo to trzyma.
No, biedny samochód, Boże.
No dobra, gratulacje.
Gratulacje, jedenaście do ośmiu. Pierwsza, <laughs> pierwsza moja wygrana, dwa do jednego. Nara.
Elo.